Ćwiczenia z interwałami, część czwarta. Septymy małe i septymy wielkie. Zbudujemy te interwały, wykorzystując przewroty. Septyma mała od dźwięku E w górę. Przewrotem septymy małej jest sekunda wielka, którą budujemy w dół. Raz, dwa. I liczymy od dźwięku E dwa półtony w dół. Jeden, drugi. Wychodzi nam dźwięk D i przepisujemy go o oktawę wyżej. Septyma mała w górę od dźwięku Gis. Tak samo przewrót to sekunda wielka w dół. 1, 2. Szukamy dźwięku Gis i dwa półtony. Raz, dwa. Na pięciu linii mamy F, a musimy mieć ten czarny, więc dopisujemy krzyżyk. Fis. I przenosimy go o oktawę w górę. Teraz septyma mała w dół od dźwięku H. Przewrót, sekunda wielka, tym razem do góry. 1, 2. Szukamy H i dwa półtony. Raz, dwa. Mamy C, a my musimy mieć Cis. I przenosimy go oktawę w dół. Teraz od dźwięku D septyma mała w dół. Przewrót, sekunda wielka w górę. 1, 2. D i 2 w górę. Raz, dwa, E. Na pięciu linii też mamy E, więc przenosimy go o oktawę w dół. Teraz zbudujmy septymy wielkie. Najpierw w górę od dźwięku G. Przewrotem septymy wielkiej jest sekunda mała i budujemy ją do dołu. 1, 2. Szukamy G i jeden półton w górę. Raz. Mamy na pięciu linii F, a potrzebujemy ten czarny, więc dopisujemy krzyżyk. Fis. I przenosimy go na górę. Teraz od dźwięku B septymę wielką w górę, czyli sekunda mała do dołu jest przewrotem. 1, 2. Szukamy B i jeden półton w dół. Raz. A. Mamy A, więc przenosimy go na górę. Teraz septyma wielka w dół od dźwięku G. Budujemy sekundę małą w górę. 1, 2. Szukamy G i jeden półton w górę. Raz. Na pięciu linii mamy A, a potrzebujemy niżej, więc dopisujemy bemol. I przenosimy ten dźwięk o oktawę w dół. Ostatnia septyma wielka w dół od dźwięku cis. Przewrotem jest sekunda mała w górę. Raz, dwa. Szukamy cis. Tu jest cis i jeden w górę. D. Mamy D, więc zapisujemy go o oktawę niżej.